To wy niszczycie kapliczki w Velen?
A co ci do tego?
Coście za jedni.
Jesteśmy zwiastunem błyskawicy, ciężką kroplą z chmury. Ta błyskawica zwie się nad człowiekiem.
Skończcie z tym.
Nie będziemy słuchać pachołka na klerykalnej smyczy. Mistrz Friedrich z Oxenfurtu rzecze, że bogowie umarli. Religia to opium dla ludu. Prosty lud lęka się jeno religii i kapłanów, nie bogów. A ten strach zakuwa nas w okowy ciemnoty. Powinniśmy stworzyć nową moralność albo i obejść się bez moralności.
Zabawna ta wasza szopka, ale już się trochę znudziłem. Wynoście się stąd i nie wracajcie.
Bo co?
Bo pójdę po panią z dziekanatu.
Represje? Bić pachołka reżimu! Gdzieś kraina, gdzie żyje więcej.
To twój zły dzień.